Rozpędzam się kurwa dwieście na godzinę, no bo kto może zabronić robić co ja chcę. Ale kurwa ile wlezie, a jak zdechnę będzie lepiej. Przejarane gardło, popsuta psychika. Ja nie chcę żadnych zmian.
Pojebany świat, nie wiem czemu ja to ciągle mam. Przeróżne zaburzenia ciągle w głowie, by się zabić.
W mózgu jebany paraliż, ona nie chce mnie stracić. Była przed oczami trumna i depresja do zwalczenia trudna. I sięgałem kurwa dna, no a teraz piję do dna. Ale teraz piję do dna, jebem zgona. Rozpędzam się kurwa dwieście na godzinę, no bo kto może zabronić robić co ja chcę. Ale kurwa ile wlezie, a jak zdechnę będzie lepiej.
Ale kurwa ile wlezie piję, kurwa ile wlezie, nie bierze mnie po tym przykładu.
Bo byś poddał się od razu.
Pierdolili przez muzykę, pierdolili mnie w dzieciństwie. Z dobrego serduszka wyszło te kamienne serce. Powiedz ziomek, czym dla ciebie ból jest.
Zdycham kurwa już przy trumnie. Życie mnie wkurwić mnie. Jestem agresywny i dlatego wszystko wkurwia mnie. Pojebane stany, ale kurwa daję radę se. We mnie siedzi szatan i aniołek czasem znajdzie się. Ja rozbawiam ludzi i dlatego czuję fajnie się. Chociaż ciągle zamykany, często uśmiech udawany, żeby się trochę zabawić, ale w środku rozjebany. Mieszane emocje, burdel w bani, ale ziomek idź do przodu, choćby kurwa załamany. O, na, zdejmuję stringi. O, na, zdejmuję stringi. O, na, zdejmuję stringi. O, na, zdejmuję stringi. Rozpędzam się kurwa dwieście na godzinę, no bo kto może zabronić robić co ja chcę. Ale kurwa ile wlezie, a jak zdechnę będzie lepiej. Przejarane gardło, popsuta psychika. Ja nie chcę żadnych zmian.
Suki, suki, suki piękna suki, suki, suki piękna suki, suki, suki piękna.
Rozpędzam się kurwa dwieście na godzinę, no bo kto może zabronić robić co ja chcę. Ale kurwa ile wlezie, a jak zdechnę będzie lepiej. Przejarane gardło, Popsuta psychika. Ja nie chcę żadnych zmian.